Jak sąd unieważnił WIBOR? To jest kolejne orzeczenie już Sądu Okręgowego w Suwałkach. Nie tak dawno temu robiłem orzeczenie grudniowym, teraz mamy styczeń i mamy nowy wyrok w sprawie jeden C trzysta trzydzieści dwa na dwadzieścia cztery. Czyli można powiedzieć, że powoli się tutaj w okręgu suwalskim robi się pewna linia orzecznicza. Prawdopodobnie sędziowie już się naradzili w tych sprawach, jak będą orzekali. No i tutaj sąd po przeprowadzeniu postępowania dowodowego doszedł do przekonania, że konsumenci nie mogli być poinformowani należycie o WIBORze, o wszystkich istotnych elementach umowy kredytu, do czego prawo zobowiązywało banki, ponieważ po przesłuchaniu konkretnie tego sprzedawcy strony banku, eufemistycznie nazywanym również doradcą klienta, który nie miał pojęcia, co to jest WIBOR. Tak naprawdę nie miał pojęcia, co to jest WIBOR, nie miał pojęcia, co to był fixing, nie miał pojęcia, jak ten wskaźnik był ustalany. Więc pomimo tego, że w umowie były jakieś takie blankietowe oświadczenia, że e, tak, konsument wszystko się dowiedział, zapoznał się i zrozumiał, no to po przesłuchaniu osoby, która teoretycznie miało to wytłumaczyć, sąd stwierdził, że takich informacji bank na pewno nie przekazał tym konsumentom. No i są też zapisy dotyczące WIBOR-u, a tym samym cała umowa kredytu powinna być uznana za nieważną. Nawet ja się domyślam z praktyki, jak to przesłuchanie musiało wyglądać. Pewnie pierwsze pytanie pełnomocnika to było takie, żeby tamten pracownik banku powiedział, czy on się tam w tym banku zajmował. Natomiast drugie pytanie to już było takie, czy na pewno wytłumaczył wszystkie elementy umowy kredytu tym klientom, konsumentom, w tym dotyczące zapisu ustalenia oprocentowania. Na co pewnie tamten pracownik banku odpowiedział, że tak, na pewno. A z kolei czwarte pytanie to już miało być, no dobrze, no to teraz proszę, niech mi pan wytłumaczy to, czym jest WIBOR. Albo czym jest fixing. Jak ten wskaźnik jest ustalany. A skoro tego nie wiedział, to logicznym pozostaje wniosek, do czego również doszedł sąd, że nie mógł wytłumaczyć klientom zapisów dotyczących WIBOR-u, bo on sam nie posiadał na ten temat żadnej wiedzy.